Drogi alergiku, nie musisz się męczyć. Alergii można się pozbyć. Jestem tego najlepszym przykładem. Wiele lat temu miałam alergię praktycznie na wszystko. Nie mogłam o tej porze roku funkcjonować. Dziś mogę oddychać pełną piersią. Co należy zrobić? Oczyścić swój organizm z toksyn pasożytów, grzybów, patogennych bakterii w jelicie cienkim. Oczywiście jest to proces, który u jednej osoby potrwa trzy tygodnie, a u drugiej osoby nawet pół roku. Warto także skorzystać z terapii odczulającej na biorezonansie. Czasami nawet dwa, trzy spotkania wystarczą, aby pozbyć się alergii na dany alergen. Warto także wdrożyć do swojej codziennej diety zioła o działaniu przeciwzapalnym, o działaniu przeciwhistaminowym, zioła, które posiadają dużo antyoksydantów, a są to
Pachnotka zwyczajna dzięki zawartości kwasu rozmarynowego zmniejsza katar sienny, łzawienie, alergię na pyłki, roztocza czy sierść zwierząt. Zawiera kwercetynę, która obniża poziom histaminy. Czarnuszka zmniejsza objawy alergii takie jak kichanie, katar, kaszel. Działa przeciwpasożytniczo, przeciwgrzybiczo i przeciwbakteryjnie. I skrzyp polny, który zawiera krzem, który oczyszcza i wzmacnia oraz regeneruje organizm.